Ok, dzisiaj mamy 13 stycznia 2014 roku. Mój staż na siłowni to ponad rok czasu i jakieś 10 dni, od kiedy w ogóle dowiedziałem się, że jest coś takiego jak dieta. Moja waga jest na dzień dzisiejszy 78 kg. Body fat około 7, 8, 9%. Moim celem jest zejść do 6-5%. Zobaczymy, na co będziemy stać. To jest moja forma na dzień dzisiejszy. Postanowiłem, że będę się wycinał do momentu, aż na moich nogach nie pojawią się prążki. A jeszcze trochę tłuszczu jednak na nogach zostało. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.